Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Arkadiusz Grzesiek.
Artur Zborowski.
Witamy w naszym laboratorium filozoficznym, w którym przyjrzymy się bardzo skomplikowanemu pojęciu. Odpowiemy sobie na bardzo trudne pytanie.
To będzie badanie.
Tak, czym jest uczciwość?
O, to bardzo skomplikowane pojęcie. Ja nawet przygotowałem sobie odpowiedni model, motek.
Dlaczego motek i co motek ma wspólnego z uczciwością?
Bo motek jest tak skomplikowany jak uczciwość.
Nie wszystko widzę.
Tak. Przydałby się nam lupa.
Bardzo dobrze się składa, gdyż ja mam taką lupę etyczną.
Świetnie.
Przyjrzyjmy się zatem tej nitce.
Mhm.
Ona, trudno prześledzić jej bieg. I teraz zobacz, wydaje się, że ona jest jedna, ale kiedy przyjrzymy się przez lupę, okazuje się, że ona jest złożona z kilku elementów.
Tak. Widzę. Mhm. Zobacz więcej, powiem ci, to wygląda w ogóle jak jakaś konstrukcja z elementów składająca się.
To jest taka konstrukcja 3D.
Mhm.
Przeanalizujmy ją. Pierwszy element to sprawiedliwość.
Sprawiedliwość. Zbudujmy w takim razie taki model naukowy. Pierwszym elementem niech będzie sprawiedliwość.
Jakie mamy przykłady sprawiedliwości? Czym ona jest?
No, myślę, że takim momentem jest wtedy, kiedy sędzia musi zdecydować, czy bramka wpadła, czy nie wpadła i musi zadecydować sprawiedliwie.
Rozumiem, to też jest wtedy, kiedy ktoś dzieli swoje cukierki i musi podzielić sprawiedliwie.
Mhm. Tak. Zobaczmy dalej.
Co my tam mamy?
Mhm. Co tam masz? Co tam masz?
Odwaga cywilna.
Odwaga cywilna będzie następnym elementem naszej konstrukcji.
Czym ona by była?
No, myślę, że odwaga cywilna jest wtedy, kiedy muszę przyznać się, że zrobiłem coś złego, a to nie jest wcale takie łatwe.
To jest też wtedy, kiedy cała grupa chce na przykład schować Andrzejowi plecak, a ktoś przeciwstawia się temu, mówiąc: nie chowajcie mu plecaka, ponieważ będzie mu przykro.
Mhm. Tak.
To wymaga ogromnej odwagi, żeby stanąć przed całą grupą i coś takiego powiedzieć. Co tam jest jeszcze?
Zobaczmy w takim razie. Co tam masz, co tam masz?
Szczerość.
Szczerość. Rzeczywiście tam jest szczerość, więc następnym elementem naszego modelu jest szczerość.
Co to jest szczerość?
No, kiedy myślę sobie, muszę powiedzieć swojemu najlepszemu przyjacielowi, że zrobił coś złego i to nie będzie łatwe z jednej strony, a z drugiej może się na mnie obrazić i już ze mną nigdy nie rozmawiać.
Rozumiem, to też jest wtedy, kiedy ktoś dołącza do projektu klasowego, robi w nim niewiele, ale przychodzi mu opowiadać o tym projekcie i będąc szczerym, powinien powiedzieć, że niewiele nad nim pracował, chociaż bardzo by chciał powiedzieć, że to wszystko zrobił on sam.
Nie jest to łatwe. Czy mamy jeszcze jakiś...
No tak, mamy jeszcze jeden element, to jest, zobacz, solidność.
Element. Solidność. Solidność. Kiedy jest się solidnym? Już daj ostatni, bardzo proszę, element naszego modelu.
Solidność jest wtedy, kiedy ktoś, na przykład mama, prosi swoje dziecko, żeby posprzątało pokój, a ono wyciera kurz nawet na wierzchu szafy, wiedząc, że mama i tak tam nie zajrzy.
Mhm. No, to jest solidna praca.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
Czy jeszcze coś nam tam ostało?
No, wiemy na pewno, że to jest bardzo złożona struktura i żeby zobaczyć, żeby prześledzić bieg tej nitki, potrzeba dużo czasu i musimy wykazać się cierpliwością.
Mhm. Tak. Cierpliwością i wytrwałością trzeba to cały czas ćwiczyć, ćwiczyć. Zobacz, to tak jak z naszą uczciwością. Nasza uczciwość została zbadana i jak prawdziwe badanie powinno mieć raport.
A to się dobrze składa, bo my mamy takie raporty.
Mamy raporty, bardzo proszę.
Posłuchajcie. Wszystkie te elementy budują wieżę uczciwości, po której możemy wspiąć się i osiągnąć sukces. Gdy będziesz sprawiedliwy, odważny, szczery i solidny, ludzie będą cię szanować. Słowem będą widzieć w tobie uczciwego człowieka, z którym warto się spotykać i któremu można zawsze wierzyć.
Ciekawe wnioski. Nie przypadkiem wieża jest z bajek, bo to właśnie w bajkach na początku swojego życia poznajemy, czym są te wszystkie elementy wieży i czym jest uczciwość.
Bądźcie więc uczciwi.